W 148 odcinku Promyka nadziei Ömer spotyka się z Sühejlą. Z kolei Bahar zaczyna podejrzewać, że nie Sprawdź, co się wydarzy w 148 odcinku serialu Promyk nadziei. Ömer, Fatih Ayan, stracił cierpliwość i przemocą chciał zmusić Mahmuta, Fatih Bati, do wyjawienia, gdzie jest Bahar, Izabela Dam. Z kolei Selma, Duygu Gökhan powiedziała Halilowi, Serif Bozkurt, że Filiz Polen Ocakoglu jest w 148 odcinku serialu Promyk nadziei. Halil chce rozmawiać z Filiz o ciąży i dziecku, ale ona go zbyt. Ömer spotyka się z Sühejlą, Hande Arisoy, by uzyskać informacje o Bahar. Tymczasem Mahmud ucieka przed ludźmi nasłanymi. Z kolei Bahar podejrzewa, że Sühejla nie. Promyk nadziei odcinek 148 we wtorek, 9 listopada 2021 roku o godzina 17:15 w TVP2.